Jak co roku Straż Pożarna boryka się z pożarami dotyczącymi wypalania suchych traw i pozostałości roślinnych. Już w tym roku Dzierżoniowska Straż Pożarna odnotowała 40 interwencji związanych właśnie z gaszeniem takich pożarów. Same te pożary może nie są w sobie takie groźne, ale przeniesienie ich na budynki bądź też inne obiekty grozi rozwinięciem pożaru. Stąd też jak corocznie wystosowujemy apel do wszystkich mieszkańców naszego powiatu o niewypalanie pozostałości roślinnych, niewypalanie pól, co również jest zabronione przepisami prawnymi. Oprócz przepisów i oczywiście wyciąganych konsekwencji jest spory problem z zaangażowaniem Straży Pożarnej, bo chociażby wczorajszy przykład w Łagiewnikach, gdzie miał miejsce pożar powierzchni około 5 hektarów suchych traw i pozostałości roślinnych, zaangażowanych w nim było 4 zastępy Straży Pożarnej z terenu powiatu. I tutaj mamy największy problem, że moglibyśmy być w tym czasie potrzebni w innym miejscu i przy większym zagrożeniu, a musimy niestety nie doprowadzić do rozprzestrzenienia się tego ognia i ugaszenia go.